Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy wtorek, dziewiątego maja. Standardowo, zanim zaczniemy nasz przegląd rynku, to proszę o dwie sprawy. Po pierwsze, będę wdzięczny za potwierdzenie na czacie, że dobrze mnie słychać. A jeśli z dźwiękiem jest wszystko w porządku, a widzę, że, że chyba tak, to przypominam oczywiście o ryzyku. Pamiętajcie, że handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka, który nie jest odpowiedni dla wszystkich inwestorów. No a raz po, po drugie, proszę pamiętać, że treść tego webinaru przekazuje jedynie informacje ogólne, które nie powinny być traktowane jako porada handlowa czy też oficjalna rekomendacja inwestycyjna. Dobrze, drodzy Państwo, dziś webinar będzie, czy nasze spotkanie będzie dużo krótsze z tego względu, że kalendarz jest, kalendarz makro jest pusty i nie ma istotnych wydarzeń, które warto by było uwzględnić. A po drugie, niestety, czy niestety, wczorajsza zmienność była w przypadku wielu instrumentów mocno ograniczona i sytuacja techniczna nie zmieniła się względem niedzielnego przeglądu, na którym wybrałem moim zdaniem te instrumenty, które, które są warte uwagi, więc dziś po prostu sobie zaktualizujemy, spojrzymy sobie na wybrane instrumenty z nieco innej perspektywy wykresu tygodniowego, który powinienem Państwu pokazać w weekend, ale jakoś z, z powodu zamieszania musiało mi to umknąć. No a dorzucimy również kilka nowych instrumentów, których na kanale dawno nie było. Dobrze, przejdźmy do platformy. Ok, powinniście widzieć moją platformę M T pięć. Możemy, widzę, że wszystko jest w porządku, możemy rozpoczynać. I nie będziemy tym razem standardowo zaczynać od instrumentów jak S and P czy DAX, bo tak jak mówiłem, kompleksowo je omówiliśmy w niedzielę, a niewiele się wczoraj działo, więc przejdźmy do innych, innych instrumentów. I zacznijmy od również instrumentów, o których mówiłem w, w niedzielę, ale wspomniałem, że spojrzymy na nie z innej perspektywy. Oczywiście mam na myśli w pierwszej kolejności pary z euro, ponieważ na parach, o których mówiłem Wam w niedzielę, czyli euro do korony norweskiej, euro do dolara kanadyjskiego czy euro do dolara australijskiego, widać, że euro jest w odwrocie. Ma to swoje oczywiście fundamentalne uzasadnienie. No i spójrzcie, wczoraj te spadki były kontynuowane. Jeśli chodzi o euro do korony norweskiej, mieliśmy kolejną mocną spadkową świecę. Jeśli chodzi o euro do dolara kanadyjskiego, tu ta zmienność była nieco niższa, ale tak czy inaczej świeca zamknęła się na czerwono i do celu, który wynika z założeń formacji podwójnego szczytu i ważnego poziomu wsparcia, brakuje już naprawdę niedaleko. Oczywiście o tym setupie mówiłem na etapie jego tworzenia w tamtym tygodniu. No i jeśli chodzi o euro do dolara australijskiego, wczorajsza sesja również zamknęła się wyraźnie na czerwono i tu również widzimy szansę na kontynuację ruchu spadkowego. Natomiast spójrzcie na te wszystkie trzy pary, ale z wykresu tygodniowego. To jest dla mnie o tyle istotne, że spójrzcie, praktycznie na każdej, no na każdej z tych trzech par na wykresie tygodniowym pojawia się bardzo istotny sygnał świecowy, zapowiadający, wskazujący na możliwość, na duże prawdopodobieństwo ruchu spadkowego. Oczywiście do tego również przy analizie szczególnie dynamiki trendu warto posiłkować się wskaźnikami i tu, jeśli chodzi o wykres tygodniowy, jeszcze nie ma sygnału M A C D, natomiast on się pojawi, jeśli ta świeca zamknie się mocniej, mocniej w tym tygodniu na czerwono. Natomiast wracając, jeśli chodzi o same price action, mamy ważną strefę oporu i przede wszystkim mamy sygnał w postaci świecy pin bar, więc jest to zapowiedź, że być może ten ruch, który rozpoczął się, ta korekta spadkowa, która się rozpoczęła na tej parze, będzie nieco dłuższa. Jeśli chodzi oczywiście o wstępny zasięg, no to ja go wyznaczyłem zgodnie z zasadami price action na plus minus właśnie poziom widoczny na ekranie, czyli jedenaście sto dziewięćdziesiąt trzy. Jeśli chodzi o kolejną parę, tu również spójrzcie, na wykresie tygodniowym też mamy bardzo istotny sygnał spadkowy i to na ważnym poziomie wsparcia. Jeśli sobie tę Jeśli, przepraszam, na ważnym poziomie oporu. Jeśli sobie tę strefę rozciągniemy w przeszłość, no to ewidentnie był to istotny poziom dla notowań kursu właśnie euro do dolara kanadyjskiego, więc z perspektywy price action mamy podwójne potwierdzenie właśnie, że, że bardziej prawdopodobny jest ruch spadkowy w nadchodzących, w nadchodzących tygodniach. Pamiętajcie, to jest wykres W jeden, więc też realizacja ewentualnego scenariusza sygnałów z tego interwału też zajmuje odpowiednio długo. Natomiast tak czy inaczej warto o tym pamiętać, ma, nawet jeśli inwestujecie na niższych interwałach, to warto mieć to z tyłu głowy, że w długim terminie na interwale tygodniowym mamy bardzo mocne sygnały na osłabienie euro. No i trzecia para, czyli euro do dolara australijskiego. Tu również, jeśli chodzi o interwał W jeden, mamy ważny sygnał świecowy na ważnym poziomie oporu. W tym przypadku jest to objęcie bessy. Więc ewidentnie widać, że rynek, że rynek zakłada, że w najbliższych tygodniach czy nawet miesiącach może dojść do odwrotu, jeśli chodzi o, o euro i, i będziemy sobie to oczywiście obserwować na niższych interwałach. Jak na razie mamy ewidentną konfluencję, mamy sygnał na wykresie W jeden i potwierdzone sygnały na niższych interwałach, czy to H cztery, czy D jeden. Tu gdybyśmy, gdyby wejść w szczegóły, tak jak zrobiliśmy to w, w niedzielę, no to widać, że mamy duże szanse na kontynuację ruchów spadkowych. Z tym, że oczywiście pojawia się pytanie o ewentualne sposoby rozgrywania tej sytuacji. I tu nie ukrywam, tak z czysto technicznej strony patrząc na stosunek zysku do ryzyka z perspektywy D jeden, no to jest już za późno. Oczywiście można próbować szukać korekty na interwale H jeden, ale wiadomo, że to już bardziej w Państwa gestii, dlatego że charakter tych spotkań ma być bardzo bardziej ogólny. Natomiast tak czy inaczej warto pamiętać, że też może dojść do korekt w ramach tego wysokiego interwału W jeden i na przykład taka korekta może mieć miejsce już za chwilę, jeśli chodzi o euro do dolara kanadyjskiego, dlatego że jak Wam wspominałem, wyznaczyłem cel tych pozycji ewentualnych, ewentualnego ruchu w dół bezpośrednio z budowy tej formacji i do niego się powoli zmierzamy. Dla przypomnienia, zgodnie z zasadami Johna Murphy'ego, Odmierzamy od najniższego dołka, w ra-, od dołka w ramach tej właśnie formacji podwójnego szczytu do, do poziomu oporu i przenosimy taką samą odległość. No i ona się mniej więcej pokrywa właśnie z tą strefą wsparcia. To oczywiście jeśli chodzi o euro do dolara kanadyjskiego. Jeśli chodzi o euro do korony norweskiej, ten potencjalny zasięg jest znacznie większy, z tym, że on nie wynika z samej budowy formacji, tylko z perspektywy z samego price action i ważnego, pierwszego ważnego poziomu oporu. Jeśli chodzi o właśnie tę parę, to warto również tutaj śledzić, co będzie dziać się z M A C D, szczególnie, że jeśli mamy do czynienia z tak mocnym trendem, no to M A C D powinno pokazywać zmieniającą się dynamikę tego trendu i warto się, warto się również oczywiście podeprzeć R S I, żeby eliminować fałszywe sygnały. Jak na razie mamy, mamy wybitnie prospadkowy sentyment na tej parze. Dobrze, idąc dalej, to tak tylko było w ramach uzupełnienia i przejdźmy do par z frankiem. Jutro z głos zabierze prezes szwajcarskiego Banku Centralnego, więc też można oczekiwać wyższej zmienności, a dlatego chciałbym o tej parze powiedzieć, no, są to pary z frankiem, towarzyszą nam już od wielu, wielu tygodni. Zwracałem Wam uwagę, że moim zdaniem frank może być jedną ze słabszych walut w tym nadchodzącym czasie. No i to się powoli materializuje. Jeśli chodzi o parę dolar australijski do franka, mieliśmy również wczoraj sesję wzrostową, z tym, że tak jak zwracałem Wam uwagę, dochodzimy do momentu w ramach tej struktury wzrostowej, w którym te wzrosty mogą być chwilowo zahamowane, ponieważ no, dotarliśmy do ważnego poziomu oporu. Raczej, albo inaczej, jeśli miałbym decydować zero-jedynkowo, to uważam, że ten ruch może być jak najbardziej kontynuowany, z tym, że na pewno nie jest to dobre miejsce do zajmowania pozycji długich. Jeśli ma dojść do pokazu siły popytu, no to poczekałbym do wybicia tej strefy oporu, przetestowania i szukania na ewentualnym reteście, gdy będziemy mieć ewidentne, ewidentną zmianę biegunów, czyli przypominam, kiedy ta strefa zmieni swój charakter z aktualnie ewidentnie oporu na wsparcie, to na przykład może się przejawiać dolnymi cieniami świec po przy próbie zejścia, no i jeśli pojawi się jakiś sygnał świecowy, prowzrostowy, to będę Was o tym oczywiście informował. Natomiast spójrzcie, fakt, że mamy tu ewidentną strukturę prowzrostową, nie wynika tylko z siły Australijczyk, Australijczyka. Próbuję się to przypisywać właśnie tej ostatniej decyzji Banku Rezerwy Australii, która zdecy-, który zdecydował, że, że stopy jednak zostaną podniesione, mimo że rynek oczekiwał już zatrzymania cyklu podwyżek. Ale spójrzcie, frank osłabia się również względem dolara nowozelandzkiego. Można powiedzieć nawet, że skala tego osłabienia, jeśli chodzi o tę parę, jest, czy umocnienia kursu nowo, dolara nowozelandzkiego względem franka jest nawet większa i istotnie, tak typowo zasięgowo, faktycznie nawet wczorajsze wzrosty, jeśli chodzi o parę Australijczyka, dolara australijskiego do franka, ta, ten ostatni wzrost był, no ta świeca nie ma jakiegoś wybitnie, wybitnie prowzrostowego sentymentu, bo przede wszystkim miała niższą zmienność. A spójrzcie, w tym samym czasie dolar nowozelandzki do franka notuje kolejny, kolejną mocną świecę o dużej zmienności. Natomiast również w tym przypadku kurs dotarł do ważnego poziomu oporu, no i tu podobnie jak na parze dolar australijski do franka, poczekałbym na wybicie zarówno tej strefy oporu, zmiany wsparcie, no i to będzie również pokrywać się z ewentualnym wybiciem tej linii trendu. Ja do linii trendu mam e, takie podejście mocno z dystansem, dlatego że dobrze wiecie, że ile inwestorów, tyle linii trendu można poprowadzić, ale gdy są one no, bezdyskusyjne, a tak w tym przypadku jest istotnie, kurs tej pary poruszał się gdzieś respektując tę linię trendu, no to ją uwzględniam, więc wybicie zarówno linii trendu, jak i wsparcie, jak i tego oporu w zmianę wsparcie będzie dla mnie sygnałem, że kontynuujemy wzrosty. Na razie zalecam ostrożność, bo być może przyjdzie czas na jakąś korektę. Jeśli chodzi o odczyty wskaźników, no to cały czas R S I i M A C D wskazują na sentyment prowzrostowy. Pozostając przy franku, ale zmieniając drugą walutę na funta, pamiętajcie, że ten tydzień będzie dla funta bardzo istotny. Przede wszystkim pomijając same odczyty odnośnie P K B, czeka nas decyzja Banku Anglii, a wiele wskazuje, że również jeśli chodzi o Wielką Brytanię, być może dojść do bardziej jastrzębiego zaskoczenia. To o tym, o tym sobie powiemy w czwartek przed samą decyzją Banku Anglii, natomiast warto to już analizować w kontekście zachowania par walutowych. No i jeśli chodzi właśnie o, o parę frank, funt do franka, no to wskazywałem Wam kilkukrotnie na szansę odbicia właśnie przy tej strefie. No i to odbicie faktycznie się wydarzyło i to jeszcze w bardzo przekonywujący sposób, bo był tu mocny sygnał świecowy w postaci objęcia hossy na ważnym poziomie wsparcia. Co więcej, przy korekcie, która no, miała taki charakter, że nie zagrażała całej strukturze wzrostowej, a dodatkowo, spójrzcie, skończyła się objęciem hossy, po którym nastąpił kolejny mocny prowzrostowy impuls. No i tutaj wskazywałem Wam, że moją obawą jest ta struktura jednak w długim terminie coraz niższych zasięgów tych odbić od tej strefy, od tej strefy wsparcia. Spójrzcie, no bo ewidentnie każde kolejne odbicie miało coraz niższy szczyt. I to jest coś, co mnie nieco z perspektywy technicznej martwi, dlatego też będę to bardzo dokładnie obserwował, obserwował, z tym, że pamiętajcie, przy takim fundamentalnym tle, jakim jest decyzja Banku Anglii, odczyty z banku, odczyty z Wielkiej Brytanii, między innymi odnośnie P K B. Wiemy, że Wielka Brytania cały czas balansuje, jeśli chodzi o prognozy P K B, czy wejdą w recesję wcześniej, później, czy w ogóle. Więc, więc taka mieszanka, dodając do tego jeszcze wypowiedzi prezesa Banku Szwajcarii, no to może to być taka mieszanka wybuchowa, która pozwoli, że kurs tej pary mocno będzie bardzo zmienny w najbliższych, w najbliższych dniach. Więc kto wie, być może dojdzie do albo negacji i cofnięcia ponownie do strefy wsparcia, no albo przyspieszą, albo ten wzrost przyspieszy, z tym, że ewentualne teraz oczywiście szukanie pozycji długich dopiero po trwałej, trwałej negacji, nie tylko moim zdaniem tej linii no, trendu spadkowego można powiedzieć, ale, ale przede wszystkim tej strefy wsparcia, która gdzieś tu umyka w takim szerokim spojrzeniu. Natomiast spójrzcie, ewidentnie ten poziom był w ostatnim czasie bardzo istotny dla notowań kursu tej pary, szczególnie jak sobie zejdziemy na H cztery. Nie wiem, czy to będzie widać, chyba to muszę, muszę wykres trochę zwężyć, ale ewidentnie jest to strefa kluczowa dla notowań tej pary. Dobrze, drodzy Państwo, jeśli chodzi o pary z frankiem, to tyle i spójrzmy sobie jeszcze w ramach ciekawostki może na parę, na, przepraszam, na kurs Bitcoina w ramach ciekawostki, dlatego że kryptowaluty nie są jakimś głównym, jednym z głównych <laughs> obiektów moich, moich analiz, nie można się interesować wszystkim, ale czasami Te instrumenty wyprzedzają rynek, o tym sobie mówiliśmy kiedyś. No i spójrzmy, co słychać właśnie na, no, na wykresie najbardziej popularnej kryptowaluty względem dolara amerykańskiego. No, rysuje się tu bardzo ciekawa sytuacja techniczna, ponieważ ta korekta aktualnie y, wydaje się tworzyć formację głowy z ramionami, czyli formacji, która jest silną formacją odwracającą trend. Mamy wzrostową linię szyi zgodnie z prawidłami, to cofnięcie mogło być trochę bardziej wyraźne, ale struktura jest zachowana. Mamy lewe ramię, wybicie nowego szczytu, po czym szybkie zejście, ponowną próbę wejścia na nowy szczyt, która kończy się fiaskiem. Mamy sygnały spadkowe w postaci i pimbarów, i przede wszystkim tych mocnych impulsów spadkowych. No i teraz rozgrywają się losy tej formacji, tak patrząc typowo techniczne, technicznie. I jeśli doszłoby do wybicia linii szyi w tym momencie, no to potencjalny zasięg tej formacji pozwala przypuszczać, że jeśli będzie trwał ruch spadkowy, to być może jeśli chodzi o Bitcoina, cofniemy się do dwudziestu dwóch i do dwudziestu dwóch tysięcy pięciuset dolarów za jednego Bitcoina. To oczywiście wynika z prawideł i wzoru tej formacji. Będziemy to oczywiście obserwować. Natomiast jeśli, oczywiście pamiętajcie, że o formacji odwróconego, o, forma, o formacji R G R możemy mówić dopiero kiedy nastąpi faktyczne wybicie linii szyi, bo to będzie potwierdzenie, że to prawe ramię faktycznie jest niżej od, od linii, od punktu wyznaczonego przez głowę, tak mówiąc typowo technicznie. Dobrze, jeśli chodzi o Netflixa, bo pojawiło się, pojawiło się w poniedzielnym spotkaniu pytanie i prośba o analizę te, tej, tej spółki, no to faktycznie jak zawsze patrzymy przede wszystkim, co się dzieje w kontekście tych dwóch linii, czyli średniej dwustuokresowej i stuokresowej i spójrzcie, no mamy utrzymanie się w ostatnich dniach, w ostatnim, w ostatnich dwóch tygodniach powyżej jednej i drugiej linii. Oczywiście, no, ktoś może powiedzieć, że w przeszłości te linie były wielokrotnie przecinane, no tak, ale jak wiecie, dla spółek amerykańskich, próbując znaleźć jeden wskaźnik trendu, to średnia dwustu i stuokresowa są to, to, są to najbardziej, najbardziej efektywne, efektowne, Jezu, przepraszam, efektywne oczywiście narzędzia analizy technicznej, więc to można wskazać jako plus dla ewentualnych, ewentualnego ruchu wzrostowego. Jeśli chodzi o samo price action, no to ta korekta, która miała miejsce od, przez prawie cały kwiecień, odbywała się w ramach pewnego ograniczenia. Ono nie jest wzorowe, ale można wskazać, że jednak takie ograniczenie na, na cenie akcji spółki Netflix ewidentnie można wskazać. No i nastąpiło wybicie z tego ograniczenia. Pytanie, na ile trwałe, szczególnie że jest to, no, tak jak Wam powiedziałem, mocno naciągane, no mocno naciągany kanał, bo można by było go poprowadzić inaczej, ale, ale, ale no, trzeba szukać gdzieś jakichś, jakichś prawideł. Tak czy inaczej, dla mnie potwierdzeniem, że tutaj zmienia się trend na wzrostowy, no to będzie dopiero moment wyjścia ponad ostatnie, ostatnie szczyty. Oczywiście mamy ważny sygnał w postaci, w postaci utrzymania się powyżej tych średnich, natomiast nie podoba mi się struktura, która może przypominać coś na kształt głowy z ramionami, czyli jak wcześniej w przypadku Bitcoina formacji odwrócenia. W lokalnych szczytach, tu tak spójrzcie, no, te, ten trend wzrostowy jest na bardzo wczesnym etapie w porównaniu do Bitcoina. No i też struktura jest mocno rozciągnięta, to lewe ramię jest bardzo niejasno zaznaczone i również prawe ma taki dosyć mało, mało przejrzysty kształt. Więc z racji tego, że to było pytanie od Państwa, a nie znaleziona spółka przeze mnie, też nie mam jasnego, jasnego scenariusza, który byłby najbardziej prawdopodobny w przypadku tej spółki. Zwracam uwagę, że jeśli już szukać tendencji wzrostowej na trwały, długi trend wzrostowy, to dopiero właśnie po wybiciu tych ostatnich szczytów i tu po pojawieniu się jakiejś struktury wzrostowej. Dobrze, drodzy Państwo, to byłoby na tyle. Bardzo Państwu dziękuję za spotkanie. Słyszymy się oczywiście jutro o dziewiątej piętnaście, natomiast pamiętajcie, że dzisiaj o dwudziestej spotykamy się z Arkadiuszem Jóźwiakiem, który będzie przedstawiał swoją strategię na ruchy w trendzie spadkowym. Będzie to kompleksowe omówienie strategii, czyli będzie i o zarządzaniu kapitałem, i o momentach wejścia i wyjścia, i ogólny przegląd rynku. Dobrze, bardzo Państwu dziękuję, życzę udanej sesji i do usłyszenia.